Ta nowa odsłona kampanii Bezpieczny Przejazd polega na idei ambasadorek, ambasadorów bezpieczeństwa, promowania głosu rozsądku, zachowania się przed przejazdem kolejowo-drogowym w Polsce.
My w każdym momencie powinniśmy i jesteśmy w stanie wzbudzić ten głos rozsądku w nas, chociażby przez przywołanie e, takiego czasu, kiedy słyszeliśmy od naszych mam czy babci: bądź bezpieczny, bądź ostrożny, nawet załóż czapkę zimą, bo zmarzniesz. To znaczy, że ktoś bliski o nas dba, ktoś bliski demonstruje i mówi, że mu na nas zależy. E, I to znaczy, że zależy mu na naszym bezpieczeństwie.
Rozsądek to jest przestrzeganie przepisów ruchu drogowego, bo one mają nam pomóc, one nam naprawdę nie utrudniają życia, one nam mają pomóc w dotarciu do celu. Przecież jeżeli dojeżdżamy do skrzyżowania, to gdyby nie przepisy, to byśmy nie wiedzieli, jak mamy przez to skrzyżowanie przejechać. Dlatego te przepisy przestrzegajmy.
Każdy z nas codziennie siada za kółkiem praktycznie samochodu. Kiedy jedziemy do domu, do pracy, do szkoły, gdy odwozimy dzieci, najczęściej gdzieś pokonujemy przejazd kolejowo-drogowy. Jest to miejsce, na którym rocznie dochodzi do około dwustu wypadków.
Uważamy, że wypadki nie zdarzają się nam, bo się spieszymy, bo jesteśmy przekonani, właśnie paradoksalnie, spieszymy się często do rodziny. I przez to narażając się na tego rodzaju sytuacje i narażając się na utratę życia, czasami do tej rodziny niestety, ale nie docieramy.
Nie da się zmusić kierowców do tego, żeby przestrzegali przepisów. Tak mi się wydaje. Można ich karać, można ich piętnować na każdym kroku, natomiast trzeba by im uświadomić to, że ich zachowanie ma kolosalny wpływ na ich zdrowie, na ich życie, na życie ich najbliższych tak naprawdę, bo to o to w tym wszystkim chodzi.
Głos rozsądku przed każdym przejazdem kolejowo-drogowym jest ważny, żeby do tych zdarzeń nie dochodziło, żeby było co najmniej o jeden wypadek mniej, a wtedy mamy przynajmniej jedno życie ludzkie uratowane, a my wracamy bezpiecznie do domu, do naszych dzieci, do naszych rodziców, cali i zdrowi i możemy realizować swoje cele życiowe.